Obiecałam wam drugą część, to jest druga część. <clears throat> Ogólnie wam teraz pokażę. Pokazałam wam, co z spotkania kupiłam, a teraz wam pokażę, co dostałam na Mikołajki. Jedno z nich to było moje pragnienie, czyli jestem Sakurą Kocinia. Tak się prezentuje. Przepraszam, że się zacięło, ale zapomniałam ustawić na 180 sekund. A drugą z tych książek, bo są dwie nowele, i drugą jest Wybór Sosnej Gwiazdy. Czy ona jest przepiękna? Nie kupiłam jej w przedpremierowej, bo chciałam, ale myślałam, że mi się to nie opłacało. Dlatego sobie kupiłam większe, ale prawie po bitwach prawdopodobnie będę mieć na Wigilię. Więc na razie wszystko, ale wam pokażę jeszcze te kubki. Za chwilę przyniosę kubek, więc za chwilę się widzimy. To jest kubek, taki sobie kupiłam. Z Lasu Podzielonego i tutaj mam cytat. To jest mojej siostry. Ogólnie. To jest też cytat. Więc no. To wszystko. <coughs> To <coughs> przepraszam. Dzisiaj chyba kupiłam. No i będziemy układać teraz. No, co mogło mi pozostać. I ja z dodatkami, bo mi się chce. A nie mam co robić, więc no. Mam 17 książek, a znaczy 16. A mi jeszcze jedną przyniesie ktoś. Więc będę miała 17. Czekajcie, 17. Więc zaczynamy. Jakby co piszą wtedy ominę w układaniu, bo ja się nie chcę jej układać. Ja sobie ułożę książki. Teraz będzie w przyspieszonym tempie. To wszystko, widzowie, na dzisiaj. Pa!